Dzień dobry, dobry wieczór, moi drodzy. Jak się macie? Dziękuję, że znowu jesteście, że chcecie usiąść na chwilę, zatrzymać się w tym pędzącym świecie i posłuchać historii o człowieku, który całe życie szukał jednego słowa. Słowa, które potrafiłoby opisać miłość. Julian Tuwim, nazwisko znane każdemu uczniowi, każdemu, kto choć raz usłyszał rytm lokomotywy. Poeta, którego wiersze rozbrzmiewały w szkołach, kabaretach, na ulicach Warszawy, ale za tym rytmem, za błyskiem dowcipu i lekkością słów kryła się cisza. Cisza człowieka, który bał się świata. Dziś opowiem wam o nim nie jak o autorze wierszy dla dzieci, ale jak o człowieku rozdwojonym między dwie tożsamości, Polaka i Żyda, między śmiechem a lękiem, między blaskiem sceny a mrokiem własnej duszy. O poecie, który pisał z pasją, kochał do szaleństwa, ale żył w cieniu swoich demonów. To historia o miłości i o błędzie, o sławie, która przynosi samotność, o człowieku, który pragnął być kochany przez wszystkich, a przez całe życie czuł się obcy, nawet we własnym kraju. Zapaszcie więc filiżankę ulubionej herbaty. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie opowieści o Julianie Tuwimie, poecie, który zbyt wiele czuł, zbyt głęboko wierzył i którego wrażliwość stała się jego błogosławieństwem i przekleństwem. Julian Tuwim przyszedł na świat trzynastego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Łodzi, w mieście dymiących kominów, języków, zapachów i sprzeczności. Był dzieckiem rodziny zasymilowanych Żydów, ludzi, którzy chcieli być bardziej polscy niż sami Polacy, a jednocześnie nigdy nie mogli uciec od swojego pochodzenia. Ojciec Izydor, spokojny, wykształcony urzędnik bankowy, człowiek, który znał języki obce i książki lepiej niż własne emocje. Matka, Adela z Krukowskich, nerwowa, wrażliwa, rozdarta między marzeniami o kulturze, a codziennym lękiem przed światem. Z tego połączenia zrodził się chłopiec o niespokojnych oczach, z myszką, znamieniem na policzku, które miało towarzyszyć mu przez całe życie jak znak losu. W dzieciństwie nazywano go dziwnym. Nie pasował do innych. Zamiast bawić się w wojnę, godzinami obserwował owady, eksperymentował z chemikaliami i pisał własne wiersze. Już wtedy w jego sercu rosła potrzeba zrozumienia świata, ludzi, samego siebie. Wielu powie, że był geniuszem języka, ale geniusz, jak często bywa, jest też ciężarem.
Tuwim nosił w sobie nadmiar emocji, myśli, lęków i właśnie z tego nadmiaru narodziła się jego poezja, pulsująca, gwałtowna, namiętna, a czasem obrazoburcza. Ta opowieść, którą dziś usłyszycie, powstała na podstawie licznych źródeł, biografii, wspomnień, wywiadów, listów oraz dokumentów historycznych. Sięgam po nie wszystkie, ale to, co naprawdę ważne, to emocje, bo historia Juliana Tuwima nie jest tylko o poecie z podręczników. To historia o człowieku, który przez całe życie uciekał. Przed światem, przed własnym lękiem, a czasem przed samym sobą. W kamienicy przy ulicy Widzewskiej w Łodzi czas płynął inaczej. Tam, gdzie inni słyszeli śmiech dzieci, u Tuwimów panował półmrok. Ojciec cichy jak książki, które czytał. Matka niespokojna jak wiatr, który nigdy nie zasypia. Adela Tuwim wierzyła w znaki. Kiedy na policzku małego Julka pojawiła się brązowa plamka, uznała ją za zły omen. Przekleństwo! Szeptała, zabierając dziecko do lekarzy, znachorów i wróżek. Chciała zmyć z niego ten znak, jakby mógł zniknąć razem z jej lękiem, ale zamiast go uleczyć, nauczyła go wstydu. To wtedy nieświadomie nadała ton całemu jego życiu. Lęk przed oceną, obsesję na punkcie wyglądu, tę nieustanną potrzebę bycia akceptowanym. Julian dorastał w domu, w którym nie mówiło się o uczuciach. Miłość była nieobecna. Zastąpiły ją niepokój, kontrola i poczucie winy. W tym emocjonalnym chaosie pojawiła się jednak jedna jasność. Antosia, służąca, która stała się dla dzieci kimś więcej niż matką. Niepiśmienna, ale ciepła, codziennie słuchała, jak mały Julian czyta jej na głos wiersze Mickiewicza i Słowackiego. To przy niej uczył się, że słowa mogą leczyć, że można nimi przykryć strach, tak jak kocem przykrywa się zimno. Z siostrą Ireną łączyła go więź niemal mistyczna. Nie rywalizowali, byli jak dwa oddechy tego samego serca. Gdy Julian wyjechał pierwszy raz sam, Irena codziennie wyrywała kartkę z kalendarza, odliczając dni do jego powrotu. Rodzina mówiła wtedy z czułością, znowu płacze za szafą. Po latach to właśnie za szafą stanie się symbolem dziecięcej rozpaczy i siostrzanej miłości, której nie złamał czas. Ale dzieciństwo Tuwima nie było tylko smutkiem. Były też eksperymenty, małe laboratorium w kuchni, zapach chemikaliów, iskry fascynacji.
Pewnego dnia coś wybuchło. Dosłownie. Julian o mało nie wysadził kamienicy, poparzył ręce, a jego matka popadła w jeszcze większy obłęd. Laboratorium wyrzucono, marzenia też. Od tamtej pory wszystko, co budował, było próbą naprawienia tamtej eksplozji. Wiersze, książki, ironia – to wszystko miało ukryć chłopca, który w środku wciąż bał się własnego ognia. Warszawa roku tysiąc dziewięćset szesnastego pachniała dymem, atramentem i nadzieją. Miasto pulsowało literaturą, kawiarniami, plotką i poezją. To właśnie tam, w kawiarniach pod Pikadorem, rodziła się legenda młodych poetów. Grupy, która miała tchnąć w polskie słowo życie, bunt i dowcip. Wśród nich był on, Julian Tuwim, chłopak z Łodzi, który zamiast miecza miał pióro, a zamiast odwagi błyskotliwy język. Pierwsze publikacje w Kurierze Warszawskim przyniosły mu zarówno zachwyt, jak i potępienie. Jedni widzieli w nim geniusza, inni gorszyciela, który plugawi język Mickiewicza i Norwida. Gdy napisał wiersz Do prostego człowieka, konserwatywna prasa uznała go za buntownika i zdrajcę. Ale młodzi ludzie czytali jego słowa szeptem, jak modlitwę do nowej, niepokornej Polski. Związał się z kabaretami, pisał skecze, teksty piosenek, monologi. Słowo stało się jego bronią, żart jego maską. Warszawa śmiała się, gdy Tuwim drwił z hipokryzji, kpił z polityków i władzy. Był błyskotliwy, nieuchwytny, pełen uroku i właśnie dlatego wszyscy chcieli go mieć po swojej stronie. Ale z każdą owacją rosło w nim coś więcej niż duma. Rosło zmęczenie, bo za dowcipem kryła się melancholia, a za błyskotliwością lęk. Julian wiedział, że ludzie kochają jego wiersze, ale nie jego samego. Że śmiech, który wzbudzał, był tylko zasłoną przed ciszą, która wracała, gdy gasły światła sceny. To wtedy poznał ją, Stefanię Marchew, dziewczynę o łagodnych oczach i eleganckim geście, córkę zasymilowanych Żydów z Tomaszowa. Nie była muzą z romansu, lecz cichym centrum jego świata. Ich miłość rosła powoli, w listach, w słowach, w poezji. Czym byłbym bez ciebie? Pisał. Uczę się, czytam i żyję tylko po to, by ci się podobać. Z czasem Tuwim stał się jednym z najgłośniejszych poetów drugiej Rzeczpospolitej. Warszawa cytowała jego wersy, kabarety rozbrzmiewały jego żartami, a dzieci znały na pamięć Lokomotywę. Miał wszystko – sławę, przyjaciół, pieniądze, uwielbienie tłumów, ale w jego oczach coraz częściej pojawiał się cień.
Bo ten, kto żyje słowem, wie, że każde słowo może też zranić. Z pozoru miał wszystko. Dom przy Chłodnej, elegancką żonę, przyjaciół, sławę, pieniądze, własnego szofera i limuzynę. Warszawa witała go jak księcia słowa, ale za drzwiami tego świata wciąż siedział ten sam, drżący chłopiec z Łodzi. Julian Tuwim żył w czasach, gdy miłość i sława miały cenę. Z jednej strony był ulubieńcem salonów, kabaretów i gazet. Z drugiej coraz częściej słyszał słowa, które wbijały się głębiej niż noże. Zarzydza polską literaturę. Gułajski Mickiewicz. Nie nasz. Był zbyt polski dla Żydów i zbyt żydowski dla Polaków. Wszędzie obcy, nigdzie swój. Czuł, że nie ma miejsca, do którego mógłby naprawdę należeć. W listach do siostry Ireny pisał: nie wiem już, kim jestem. Chcę wierzyć, że jestem człowiekiem, ale to chyba zbyt mało. Z biegiem lat pojawiła się też inna choroba – strach. Najpierw lekki niepokój, potem ataki paniki, aż w końcu agorafobia. Nie wychodził z domu. Bał się ulic, ludzi, spojrzeń. W jego świecie drzwi zamieniały się w granice, a okna w więzienne kraty. Na biurku miał kartkę z notatką. Ciszej, bo w środku drży serce. Uciekał w alkohol, w poezję, w ironię. Ludzie mówili: Tuwim pije dla towarzystwa. Nie wiedzieli, że pił z rozpaczy. Gdy po śmierci ojca matka trafiła do zakładu psychiatrycznego w Otwocku, świat poety ostatecznie się zawalił. To, czego najbardziej się bał, obłęd, wróciło do jego życia jak echo. Pisał wtedy: nie wiem, kto pierwszy oszaleje, ona z tęsknoty, czy ja z poczucia winy. W tym samym czasie jego twórczość stała się przedmiotem nagonki. Oskarżano go o pornografię, wyuzdanie, o to, że deprawuje młodzież. Prokuratura ścigała go za wiersze, krytycy za zbyt wielką odwagę, a znajomi za to, że przestał się uśmiechać. Jeden z nich wspominał po latach: Julian był wtedy jak żywy trup. Kiedy się śmiał, miałem wrażenie, że zaraz się rozpłaczę. A jednak w tym mroku wciąż trwała Stefania. Nie była muzą z legend, ale cichą obecnością, kobietą, która trwała przy nim mimo wszystkiego. To dla niej pisał, to przez nią cierpiał, to dzięki niej jeszcze oddychał. Ja miłość była jak stary fortepian. Czasem fałszowała, ale nigdy nie przestawała grać.
Ale życie, jak zwykle, miało swój własny rytm. W drugiej połowie lat trzydziestych przyszło to, czego nikt się nie spodziewał. Wojna. Dla Tuwima, człowieka rozdartego między Polską i żydowskimi korzeniami, był to koniec wszystkiego, w co wierzył. Musiał uciekać. Z żoną spakowali kilka walizek i ruszyli w nieznane. Zostawił za sobą Warszawę, przyjaciół, kabaret, scenę, język, który kochał i samego siebie. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przekroczył granicę Polski, zatrzymał się na chwilę. Zerwał z drzewa liść, włożył go do koperty i napisał: Liść z ostatniego drzewa na granicy polsko-rumuńskiej, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zabrał go ze sobą w drogę, jakby wierzył, że może w nim ukryć cały swój kraj. Wraz ze Stefanią tułali się przez Rumunię, Francję aż do Brazylii i Nowego Jorku. Ale Ameryka nie była domem. Nie rozumiał jej hałasu, pośpiechu, bezduszności. Tęsknił za językiem, który potrafił tańczyć, i za ciszą, która pachniała polskim deszczem. W listach do siostry Ireny pisał: Nie mogę tu żyć. Powietrze nie zna mojego imienia. Z dala od ojczyzny cierpiał coraz bardziej. Nie pisał, prawie nie wychodził z domu. Zamknięty w nowojorskim mieszkaniu, godzinami wpatrywał się w okno, jakby chciał przez nie zobaczyć ulicę Piotrkowską w Łodzi. Agorafobia, nerwica, depresja, jego własne demony towarzyszyły mu na każdym kontynencie. Jedyną nicią, która łączyła go z przeszłością, były listy od Ireny. Tylko jej potrafił się zwierzać. Tylko przed nią przyznawał się do bezsilności. Piszę, by nie zapomnieć, że jestem człowiekiem. Notował w jednym z listów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wrócił do Polski. Władze P R L przyjęły go jak bohatera. Dano mu dom, zaszczyty, nagrody, tytuły. Nazywano go poetą państwowym. Ale Tuwim już nie wierzył w wielkie słowa. Milczał, choć wokół niego mówiono coraz głośniej. W Aninie, w willi przy ulicy Zorzy, żył spokojnie, jakby nie chciał przeszkadzać światu, który zapomniał, kim był. Wciąż cierpiał na napady lęku. Bał się tłumów, hałasu, przestrzeni. Wieczorami siedział sam w gabinecie, przeglądał kolekcję starych książek, amuletów i elementarzy. Chciał stworzyć dzieło o językach świata, podróż lingwistyczną przez alfabet i znaczenie. Nie zdążył. Zamiast poezji pisał już tylko listy, krótkie notatki, ironiczne aforyzmy. Słowo to najbardziej niebezpieczna broń człowieka, zanotował w jednym z zeszytów. Coraz rzadziej się uśmiechał, coraz częściej milczał.
Był jak pianista, który stracił słuch. Miał wszystko, oprócz dźwięku, który nadawał sens jego życiu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, gdy żegnał się z Ireną przed wyjazdem do Zakopanego, powiedziała pół żartem, pół serio: jeśli nie wrócisz, znów będę płakała za szafą. Nie wiedziała, że tym razem to nie żart. Grudzień tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Zakopane przykryte śniegiem. Poeta, który całe życie bał się otwartej przestrzeni, przyjechał tam, by odpocząć, ale nawet w górach nie potrafił być wolny. Nie chodził na spacery. Mówił do żony: widoki najpiękniej wyglądają z okna knajpy. Śmiał się, ale ten śmiech miał w sobie coś z pożegnania. Dziesiątego dnia pobytu, około trzeciej po południu, poczuł się źle. Stefania zawołała pogotowie. Lekarze nie zdążyli. Julian Tuwim, poeta, buntownik, dziecko z Łodzi, które całe życie szukało miłości i akceptacji, zmarł na wylew krwi do mózgu. Miał pięćdziesiąt dziewięć lat. Na biurku znaleziono kartkę z ironicznym dopiskiem. Dla oszczędności polecam zgasić światłość wiekuistą, gdyby miała kiedyś zaświecić. Jakby nawet śmierć chciał rozbroić żartem. Pogrzeb w Warszawie był uroczysty. Władze P R L żegnały go jak narodowego poetę. Tłumy ludzi szły za trumną. Premier Cyrankiewicz wygłosił mowę. Orkiestra grała marsz, a na Alei Zasłużonych w Powązkach spoczął obok żony i tych, którzy kiedyś wierzyli w moc słowa. Ludzie płakali. Niektórzy mówili, że wraz z Tuwimem umarła lekkość polskiego języka, ale jego słowa nie zniknęły. Wiersze, które kiedyś oburzały, dziś są czytane z czułością. Dzieci znają Lokomotywę, nie wiedząc, że napisał ją człowiek, który panicznie bał się podróży. Studenci cytują Do prostego człowieka, nie wiedząc, że powstało z bólu i gniewu, a nie z rewolucyjnego zapału. Stefania przeżyła go o czterdzieści lat. Nigdy nie udzielała wywiadów, nie mówiła o mężu, nie wspominała jego poezji. Jakby całe ich życie zamknęło się w jednym zdaniu, które mogła powtarzać tylko w myślach: czym byłabym bez ciebie? Ja, adoptowana córka, Ewa, zostałam architektką. W dorosłym życiu założyła fundację imienia Juliana i Ireny Tuwim, by pomagać dzieciom i niepełnosprawnym, tym, którzy nie mają głosu. Tak jakby chciała, by słowo jej ojca wciąż mówiło w imieniu tych, których świat nie słucha. A jego dziedzictwo? To nie tylko poezja, nie tylko rytm i błyskotliwość języka. To przypomnienie, że wrażliwość nie jest słabością, że człowiek może być jednocześnie śmieszny i święty, kruchy i nieśmiertelny, że można całe życie uciekać od samego siebie i mimo to zostawić po sobie coś, co trwa.
Julian Tuwim odszedł, ale jego słowa wciąż żyją, nie tylko w książkach, ale i w tym, co najprostsze. W dziecięcym śmiechu, w pociągu, który rusza z peronu, w krótkim wersie, który nagle przypomina nam, kim byliśmy. Był poetą, który śmiał się z własnego bólu i człowiekiem, który całe życie marzył o spokoju. Nigdy go nie znalazł. I może właśnie dlatego jego poezja tak głęboko dotyka tych, którzy też szukają. Bo przecież każdy z nas ma w sobie coś z Tuwima. Strach, który nie daje spać, miłość, której nie umiemy wyrazić i to nieustanne pragnienie, by choć raz zostać naprawdę zrozumianym. Może dlatego jego wersy nie starzeją się, bo nie są o epoce, są o człowieku. O wrażliwości, która boli i o pięknie, które nigdy nie trwa długo. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli ta historia poruszyła was tak jak mnie, zostawcie ślad. Komentarz, subskrypcję, słowo. To dzięki wam te opowieści mogą dalej żyć. A w kolejnym odcinku opowiem o kobiecie, której uroda stała się przekleństwem, a milczenie formą buntu. O aktorce, którą kochała cała Polska i która zniknęła w cieniu własnej legendy. Do zobaczenia w następnym spotkaniu. Dobranoc i pamiętajcie, nawet kiedy słowa milkną, wciąż możemy słuchać sercem.